Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę BeeMan i Królowa Trucizna. Filip miał 11 lat i mieszkał w zwyczajnym bloku na obrzeżach miasta. Nie był ani zbyt szybki, ani zbyt silny, ani specjalnie popularny w szkole. Uwielbiał obserwować przyrodę, szczególnie owady, ale raczej z bezpiecznej odległości, w książkach lub przez szkło szklarni w szkolnym ogrodzie. Wszystko zaczęło się pewnego gorącego czerwcowego popołudnia. Filip miał właśnie odwiedzić wujka Staszka, który pracował jako nocny stróż w tajnym laboratorium na skraju lasu. Wujek często opowiadał mu niesamowite historie o badaniach nad roślinami, owadami i nowymi ekologicznymi technologiami. Tego dnia wujek pozwolił Filipowi zobaczyć komorę eksperymentalną, wielką szklaną kopułę, w której hodowano rośliny i pszczoły z różnych stron świata. Filip był zachwycony, dopóki coś nie poszło nie tak. Nagle rozległ się sygnał alarmowy. W jednej z kapsuł z kodem ABA 113 rozszczelniły się drzwiczki. Wyleciała z niej pszczoła, ale niezwykła. Miała metaliczny połysk, świeciła na złoto-fioletowo i miała dziwnie inteligentne spojrzenie. Zanim Filip zdążył się odsunąć, pszczoła podleciała i użądliła go prosto w szyję. Au! Krzyknął chłopiec, łapiąc się za kark. Wujek natychmiast go chwycił i wezwał pomoc. Ale Filip nie stracił przytomności. Wręcz przeciwnie. Nagle poczuł przypływ siły, jakby całe jego ciało zaczęło wibrować. Usłyszał też bzyczenie, ale niezwykłe. To było jak szeptanie, głosy, pszczele głosy. Filip, szepnęła jedna z nich, wybrany. Następnego dnia obudził się w swoim łóżku. Wszystko wydawało się dziwnie inne. Jego zmysły były wyostrzone. Słyszał, jak mrówki pod parapetem niosą okruchy chleba. Widział, że liść na balkonie poruszył się nie od wiatru, tylko dlatego, że siedział na nim malutki robaczek. Gdy spojrzał w lustro, zauważył coś jeszcze dziwniejszego. Jego oczy miały teraz delikatnie złoty odcień, a skóra błyszczała lekko, jakby była pokryta cienką warstwą miodu.
Co się ze mną dzieje? Wyszeptał, chwytając się za głowę. Wtem usłyszał znajome bzyczenie. Spojrzał za okno. Na parapecie siedziała ta sama złoto-fioletowa pszczoła, ale zamiast użądlić go znowu, przemówiła. Filipie, nie boisz się już nas. Stałeś się częścią rojowego umysłu. Czego? Spytał zaskoczony. Pszczoły z kapsuły Mium 113 były eksperymentem naukowców. Chcieli połączyć inteligencję człowieka z organizacją roju. Tylko jeden człowiek mógł przetrwać użądlenie. Ty! Filip patrzył oniemiały. To co teraz? Teraz jesteś BeeManem, masz nasze moce, ale nie jesteśmy już bezpieczne. Królowa Trucizna się przebudziła. Musisz nas chronić i chronić ludzi. Kilka dni później Filip testował swoje moce. Potrafił latać, szybko, cicho, niczym pszczoła. Mógł zminiaturyzować się do rozmiarów owada, zachowując przy tym ludzką świadomość. Umiał rozmawiać ze wszystkimi owadami. I miał też moc rojowej energii. Mógł przywołać pszczele światło, tworząc tarcze lub nawet ostrze z czystej energii. Ale prawdziwe zagrożenie dopiero nadchodziło. W różnych częściach miasta zaczęły umierać pszczoły. Ludzie znajdowali je na chodnikach, na parapetach, martwe, bez oznak użądlenia. Filip czuł niepokój. W jednej z rozmów z królową matek z miejskiej pasieki dowiedział się czegoś przerażającego. Wróciła. Ta, która nas zdradziła, królowa Trucizna. Kiedyś była jedną z nas, teraz pragnie rządzić wszystkimi. Zatruwa powietrze, niszczy kolonie, a jej celem jest miasto ludzi. Filip zacisnął pięści. Nie pozwolę jej na to. I wtedy po raz pierwszy usłyszał jej głos. Nie bzyczenie, głos. BeeManie. Nie mieszaj się w sprawy, których nie rozumiesz, albo zostaniesz użądlony. Filip, teraz już BeeMan, wiedział, że nie może dłużej zwlekać. Pszczoły z całego miasta wysyłały mu sygnały ostrzegawcze. Rój był przerażony. Kolonie znikały, kwiaty więdły, a powietrze, którym oddychały owady, było coraz cięższe i dziwnie gorzkie. Na jednej z pustych działek, między starymi magazynami a torami kolejowymi, znajdował się opuszczony budynek. Kiedyś mieściła się tam fabryka chemikaliów. Dziś nikt tam nie chodził. No, prawie nikt.
Filip w postaci miniaturowej pszczoły podleciał do zrujnowanego budynku. W środku czuć było coś złego. Metal, spalony miód i truciznę. Gniazdo było ogromne, nie takie jak normalne pszczele ule. To było coś sztucznego, kolonia mutantów, stworzona przez królową truciznę, pół pszczołę, pół coś innego. Jej skrzydła były poszarpane, oczy zimne i niebieskie, a odwłok ociekał czarną cieczą. W środku znajdowały się jej służki, ciemnopszczoły. Były większe, z metalowymi odnóżami i kolcami zamiast żądeł. Produkowały miód, ale nie złoty i pachnący. Był czarny, gęsty i śmierdział olejem. Filip musiał się wycofać, ale jedna z ciemnopszczół go zauważyła. „BeeMan!” ryknęła. „Intruz w gnieździe!” Zaraz ruszył za nim cały rój ciemnych owadów. Filip w ostatniej chwili przemienił się z powrotem w chłopca i odleciał z ogromną prędkością. Na szczęście wujek Staszek zostawił mu stary motocykl z bocznym przyciskiem, który teraz aktywował tryb pszczelej prędkości. Udało mu się uciec do szklarni szkoły. Tam, wśród kwiatów i normalnych pszczół, mógł się schronić. Muszę znaleźć sposób, by zniszczyć to gniazdo, powiedział do siebie. Jednak królowa trucizna wiedziała, że BeeMan ją znalazł i nie miała zamiaru czekać. Tej samej nocy zaatakowała. Jej mroczny rój rozproszył się po mieście. Niszczyli ule, zapylacze, parki i ogrody. Lasy zaczęły ciemnieć. Trutnie zarażone trucizną zatruwały inne owady. Filip walczył jak mógł. Z energii roju tworzył pszczele tarcze, ratował kolonie, leczył chore owady. Ale było ich zbyt wielu i zbyt mocno się bali. Z pomocą przyszła mu królowa miodowa, ostatnia z dawnych władczyń czystych pszczół. Była już słaba i stara, ale nadal mądra. Filipie, jesteś pszczołą i człowiekiem. Masz to, czego nie ma królowa trucizna, serce i wolną wolę. Ale jak mam ją pokonać? Jej moc jest potężna. Nie musisz jej pokonać siłą. Musisz zniszczyć źródło jej mocy, czarny miód. Królowa miodowa wskazała mu drogę do jaskini pod starą fabryką. Tam znajdował się ul główny, gdzie królowa trucizna trzymała jądro mrocznego miodu. Jeśli Filip je zniszczy, cała struktura ciemnopszczół się rozpadnie. Przed wejściem do jaskini czekały na niego dziesiątki przyjaciół. Nie ludzie, ale owady, trzmiele, motyle, biedronki, nawet szerszenie.
BeeManie, pomożemy ci, jesteśmy gotowi. Filip był wzruszony. Nigdy nie czuł się tak silny. Wraz z armią owadzich sprzymierzeńców wleciał do jaskini. Walka była brutalna. Ciemnopszczoły żądliły, gryzły, blokowały przejścia. Ale Filip był szybki. Dzięki pszczelej energii przemieszczał się jak błyskawica, tworzył miodowe lasery i odpierał ataki. W końcu stanął przed samą królową trucizną. Myślałam, że będziesz mądrzejszy, warknęła. Miałeś być moim następcą. Zamiast tego chcesz mnie zniszczyć? Nie chcę cię niszczyć, odpowiedział BeeMan. Chcę ocalić to, co dobre. Zaczął niszczyć pojemniki z czarnym miodem. Każdy wybuch sprawiał, że królowa trucizna krzyczała z bólu. Jej rój tracił moc. Ale nagle zgasło światło. Królowa uderzyła go prosto w pierś. Filip padł na ziemię. Koniec, BeeManie! Ale wtedy rozbłysło złote światło. Z jądra jego ciała wystrzeliła czysta energia, serce rojowej mocy. Filip wstał, otoczony wirującymi pszczołami. To nie koniec, to dopiero początek. I ruszył z ostatnim ciosem. W jaskini zapanowała cisza. Przez kilka długich sekund nikt się nie poruszał. Ciemnopszczoły zatrzymały się w locie. Światło miodowych lamp zgasło. Filip, BeeMan, stał pośród wirującego roju zwykłych pszczół błyszczących złotem. Królowa trucizna cofnęła się o krok. To niemożliwe. Ty jesteś tylko dzieckiem, wykrzyknęła. Może i jestem dzieckiem, odpowiedział Filip spokojnie. Ale jestem częścią was i was wszystkich. Uniósł dłonie. Ze środka jego ciała wystrzelił promień miodowej energii. Nie był to zwykły atak. To była czysta siła życia, tętniąca zapachem kwiatów, dźwiękiem bzyczenia i szumem łąk. Energia dosięgła czarnego jądra miodu. Pojemnik zatrząsł się, pękł i rozpadł z hukiem na miliony kawałków. W tej samej chwili ciemnopszczoły zaczęły się rozpadać na drobne cząstki, które zamieniły się w pył. Ich zbroje zniknęły. Z ich wnętrz wyleciały zwykłe pszczoły, uwięzione i przekształcone przez truciznę. Teraz były wolne. Królowa trucizna upadła na kolana. Mój świat, moja moc. Trucizna nigdy nie miała być twoją siłą, powiedział Filip. Ona wszystko niszczy. Spojrzała na niego i po raz pierwszy łza spłynęła po jej chitynowym policzku.
Może miałam rację kiedyś, ale za daleko zaszłam. Z jej odwłoka zaczęła powoli spływać czarna ciecz. Jej skrzydła opadły. Nie mogę już wrócić, prawda? Filip zbliżył się i położył rękę na jej ramieniu. Możesz, ale to musi być twój wybór. Królowa spojrzała w stronę roju. Pszczoły nie były wrogo nastawione, tylko czekały. Wtedy odleciała. Powoli, samotnie, bez słowa. W kierunku zachodzącego słońca. Kilka dni później w mieście było już zupełnie inaczej. Kwiaty zaczęły znów kwitnąć. Pszczoły wróciły do ogrodów i pasiek. W szkołach odbywały się lekcje o ochronie środowiska. Nikt nie wiedział, co dokładnie się wydarzyło. Oficjalnie mówiło się o tajemniczej chorobie owadów, ale tylko Filip znał prawdę. Wrócił do codziennego życia, ale teraz miał misję. Chronić przyrodę, ostrzegać przed nieodpowiedzialnymi eksperymentami, dbać o świat, który nie może mówić sam za siebie. A BeeMan był gdzieś tam, cichy, szybki, złoty jak miód. I jeśli ktoś skrzywdzi choćby jedną pszczołę, znajdzie się tuż obok. I tak zakończyła się historia BeeMana, chłopca, który po użądleniu przez niezwykłą pszczołę otrzymał nie tylko moce, ale i odpowiedzialność. Dzięki odwadze, sprytowi i wierności naturze pokonał królową truciznę i przywrócił równowagę w świecie owadów i ludzi. Bo bohaterem może zostać każdy, wystarczy wsłuchać się w głos serca albo w bzyczenie pszczoły. Dziękujemy za wysłuchanie bajki. Jeśli spodobała Ci się ta opowieść, zostaw subskrypcję i kliknij dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych przygód BeeMana i innych bohaterów z naszego świata. Masz pomysł na bajkę z Twoim ulubionym bohaterem, zwierzakiem albo nawet z Tobą w roli głównej? Napisz w komentarzu, a przygotujemy coś wyjątkowego specjalnie dla Ciebie. Do zobaczenia w następnej opowieści.